Nieoficjalnie wiadomo, że jeden z wędkarzy chciał zarybić jezioro Kłodawskie sumikiem karłowatym. To jest gatunek ryby, który jest uznawany za szkodnika polskich wód. Nie wiadomo nawet, czy wpuszczone do jeziora ryby w ogóle były żywe. W sobotę wieczorem odpoczywający tutaj turyści zaalarmowali pracowników Urzędu Gminy Kłodawa, że w jeziorze pływa dużo śniętych ryb. Urzędnicy w niedzielę rano poprosili o pomoc straż pożarną.
Nasze zadanie polegało na wyłowieniu tych ryb i ich utylizowaniu.
Ile tych ryb było?
Tych ryb dosłownie było 30 sztuk, 15 kg.
Czyli to nie jest dużo.
No zdecydowanie nie jest to duża liczba.
W jeziorze Kłodawskim można jeszcze znaleźć śnięte ryby, które woda wyrzuciła na brzeg, ale w wodzie widać dużo innych żywych gatunków. Władze gminy od razu zleciły kontrolę jakości wody.
Powiadamiamy WIOŚ, który przyjechał, pobrał próbki wody. No, do dnia dzisiejszego nie mamy jeszcze wyników, ale podejrzewam, że będą dobre z tego względu, że z racji tego, że mamy tutaj to gminne kąpielisko, to też my zlecamy badania wody dla sanepidu i ostatnie badanie było robione w granicach około połowy maja. I wyniki są bardzo dobre, zresztą od wielu, wielu lat to są takie same, woda jest tu czysta, nadająca się do kąpieli.
Kąpielisko w Kłodawie działa normalnie i to jest bardzo ważna informacja nie tylko dla mieszkańców gminy Kłodawa, ale też dla mieszkańców Gorzowa, bo to jest zwłaszcza w weekendy bardzo popularne miejsce wypoczynku.